Witam wszystkich serdecznie. Ja jestem Verbel, a to będą następne summony dla widzów. Także tym razem będą one dla Caprioli. Summonów będzie plus minus dwieście czterdzieści, a dodatkowo sto pięćdziesiąt dziewięć losowań u astrologa. Ale to się akurat może zmienić, jak polecą diamenty. Także dwieście dwudziesty siódmy poziom konta, trzydzieści trzy dwanaście, jeżeli chodzi o rozdział na kampanii. Jeżeli chodzi o poziom V I P a i ogółem wydatki, tak to nazwijmy, no to jest trzynasty poziom V I P a. Nie chce mi się przeliczać, ile to jest dokładnie wydane. Jednak dla bardziej ogarniętych graczy, którzy są już wyżej, no przeliczcie sobie sami, może w ten sposób. Nie będę tutaj sumami rzucał, bo też nie o to chodzi. Także jeżeli chodzi o Królewską Wieżę, trzysta sześćdziesiąte trzecie piętro Świetliści, Zwierzę Ludzie dwieście dziewięćdziesiąte pierwsze, Leśne Istoty trzysta sześćdziesiąte trzecie, Niemartwi trzysta pięćdziesiąte trzecie, następnie Królewska Wieża Ogólna pięćset dwudzieste drugie. Mamy tutaj czterdzieści jeden postaci na poziomie wzniosłym, jeżeli się nie mylę. Na plus trzydzieści mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem postaci na poziomie sygnowanym plus trzydzieści. Także całkiem nieźle, chyba dokładnie tak samo jak ja, albo jest jedna mała różnica. No mniejsza o to. Także przenosimy się do biblioteki. Tutaj mamy plus dwa za Atalię, dwadzieścia pięć, dwadzieścia pięć, zero, dwadzieścia pięć, dwadzieścia pięć, siedemdziesiąty czwarty poziom ogólnie drzewa. Następnie kryształ rezonansu trzysta sześćdziesiąty ósmy poziom na czterysta czterdziesty piąty, także zapas jest na pewno. Tutaj na pewno nie musisz się martwić o limit jakikolwiek przez najbliższy rok albo i lepiej pewnie. Także pierw załatwimy sobie pokój astrologa. Aha, jeszcze może jakie postacie są pożądane, czyli Taylin. Brakuje nam siedem kopii, co jest niemożliwe prawdopodobnie przy takiej ilości, chociaż nie takie cuda się zdarzały. Przypominam, trzy kopie z sześćdziesięciu astrologów. Następnie Pippa, do której brakuje siedem kopii, także też to jest nierealne. Tym bardziej, że zwoje frakcyjne będą mimo wszystko szły na zwierzoludzi. Więc Pippa to jest takie po prostu, no nie wiem, marzenie, tak to nazwijmy. Także lecimy, no niestety dziewięć pojedynczo. I następnie wszystko lecimy już multisummonem, także pójdzie na pewno dużo szybciej. Może jakaś pojedyncza Taylin będzie? Na pytanie oczywiście, kiedy ostatnio była gwarantowana.
Też zdarzyło mi się chyba dostać u kogoś trzydzieści tysięcy diamentów z pojedynczego. To był niezły szok. Ale to było tylko raz i to dosyć dawno. Także mamy pierwszą Tailin, mamy też kartę, yy, kartę świetlistych. Jeszcze jestem zamotany. Mm, dobra, mamy kartę zwierzę ludzi. Tutaj nie ma nic ciekawego. Tutaj niestety też dosyć tragedia. Ale może jeszcze się rozkręci. W teorii na pewno będą dwie karty. Tailin oczywiście. Mamy tutaj leśne istoty. No liczymy na przynajmniej trzy, żeby było powyżej normy. Ale zobaczymy, czy to się uda. Ostatnio miałem dosyć, dosyć duże szczęście do astrologa. O, proszę bardzo, chyba szczęście wróciło. Także mamy dwie kopie Tailin. Jeszcze cztery. Karta niemartwych. Także powyżej normy już jest. Pytanie, czy będzie jeszcze jedna kopia. Jest jedna kopia jeszcze. No i jeszcze cztery losowania. Także jakby nie patrzeć. Mamy kartę świetlistych. No jeszcze jest szansa na jedną. Co prawda niegwarantowaną. Ale jest. O proszę bardzo, piąta kopia. No trzeba przyznać. Może jeszcze teraz jakaś podwójna? To by był niezły szał, nie? Nie wiem, czy to nie byłby jakiś rekord nawet. Także pięć kopii poleciało. Jeszcze się upewnimy. Także wznosić mogę śmiało. Dostałem pozwolenie. Brakowało siedmiu kopii. Już widzę, że brakuje teraz dwóch, więc pięć kopii na sto pięćdziesiąt dziewięć to to jest zdecydowanie powyżej normy. Także co tutaj możemy odebrać? O, trzy zwoje więcej, dlaczego nie? Także przenosimy się już do tawerny, czyli lista życzeń wygląda następująco. Cecilia, Gwyneth, Rigby, Estrilda, Hendrix, Kreat, Skrek, Dres, Tidus, Warek, Pippa, Solis, Cyrus, Lorsan oraz Saurus, Toran, Silas, Damon, Ferael oraz Izold. Najba-, najbardziej pożądana postać to Pippa, a najchętniej przyjęty food będzie pod zwierzę ludzi, jeżeli się dobrze orientuję. Także summonów będzie dwieście dziewięć, czyli zwoje i serduszka już tutaj podliczam. Następnie trzydzieści sześć z kamieni i kart tutaj tych. No to będzie dwieście czterdzieści pięć. Dostaliśmy sześć tych, czyli dwieście pięćdziesiąt jeden plus jeszcze te gwarantowane, które dostaniemy z tawerny. Oczywiście znowu zapomniałem otworzyć kamienie, jednak nie ma to znaczenia, bo nie sądzę, żeby poleciały trzy kopie tej liny, żeby coś tutaj zepsuć. Także mamy Tutaj chyba jedną postać premium, czyli Eziza. Jeszcze raz przejrzę, żeby mieć pewność. Tak, jedna kopia Eziza. Niestety nie ma żadnej pippy, ale jest Eziz. Powiedzmy, że uratował sytuację. Jeszcze najpierw otworzymy te karty. Mamy Niru, mamy Kazosa, mamy Ulmusa i mamy Estrildę, Mirael oraz Rowana. Także może wzniesiemy na początek, żeby mieć tutaj troszkę miejsca, którego niestety nie ma za dużo, więc może, mimo że ulepszałem przed filmem, ale ulepszyć jeszcze raz, na przyszłość i tak się przyda, bo masz dużo wzniosłych, więc prędzej czy później i tak cię to czeka. A to i tak nic nie zmieni, jeżeli chodzi o ilość summonów. Na zmianę ewentualną frakcji też mamy. Także no jedna elita z serduszek powinna wypaść przynajmniej. Zobaczymy, czy tak będzie. Muszę sobie chyba naprawdę tą kartkę ogarnąć, że mam kamienie najpierw otwierać. W wielu filmach to nic nie zmieni, ale w takich, których mogłoby coś zmienić, no to zdecydowanie lepiej tak robić. Nie chcemy żadnych nadwyżek w postaci premium, bo chcemy jak największej ilości zazwyczaj. Czyli nie, rusz, nie ruszamy po pięć gwiazdek Tailin, tylko robimy Tailin na wzniosłą i następnie lecimy do Mehiry, załóżmy. Także mamy dwie elity nawet. Bardzo fajnie. I mamy Hendrika tutaj. Także teraz trzy pojedyncze zwoje. Na pewno będą dwie gwarantowane elitki, jeżeli chodzi o zwoje zwykłe. Zobaczymy, czy coś jeszcze. Frakcyjne idą na zwierzę ludzi. Karty gwarantowane mam wolną rękę. Także mamy Rigbiego. I mamy świątynię wzniosłości. I może poogarniam troszkę. Strasznie dużo wznoszenia tutaj będzie. Jeszcze gdzieś na samym dole. Także wszystkiego wznosił może nie będę, ale coś tam postaram się porobić. O, Grezel już ma nawet nadwyżkę. Tylko że on poleciał z kamieni, więc to nie ma znaczenia. Toran też może iść na pięć gwiazdek. Solis też? Nie, Solis może iść na cztery. Także pytanie, czy muszę coś tutaj zmieniać? Muszę, ok. W sumie tylko Torana. Tylko na kogo ja mam ci go zmienić? Nic tutaj nie mówiłaś. Także może sprawdzimy, jak to wygląda sytuacja. No czy ja wiem, Oden chyba, nie? Tylko pytanie, czy masz Odena już tam zrobionego, czyli Oden, ewentualnie Torn. Tak przygotuję sobie parę postaci. Oden, Torn lub Izabela.
Czyli, dobra, Oden. Chociaż też muszę się cofnąć, tak wiem, że powinienem to od razu sprawdzić, ile masz kopii do tego Odena. Także spokojnie, jeszcze sporo brakuje. I raczej nie zanosi się na to, żebyś szybko go zrobiła. Także może być Oden. Także cyk, Odena dajemy na listę i lecimy dalej. Po prostu on jest najbliżej, więc myślę, że to jest sensowny wybór. Także oprócz tej będzie jeszcze na pewno jedna gwarantowana. No i proszę, Odena się opłacało chyba dać. Widzisz, przynosi ci szczęście. Także będzie jeszcze jedna elita oprócz tych. Pytanie, co to będzie? No, może ta Pippa, chociaż jedna. O, na Saurusa narzekać na pewno nie można. I lecimy do frakcyjnych, które miały iść na zwierzę ludzi. Czyli po prostu domyślam się, że chodzi ci przede wszystkim o Fooda, bo nic tutaj nie było podane, żadna pożądana postać. Więc po prostu jak największej ilości oczywiście elitek, to raz, a dwa, że kart niebieskich, żeby móc sobie te elitki powznosić. Także mamy Dreza znowu. No, jak najwięcej niebieskich. No, przynajmniej pięć by dali. No, tutaj już lepiej siedem. Dwie elity, także jeszcze lepiej. Dres i Tidus. No, Dres cię zdecydowanie dzisiaj lubi. No i na koniec pięć niebieskich, także nie tak źle. To wszystko tego pana tutaj z tym Golden Retrieverem. Wiedziałem, żeby go nie ustawiać i miałem szczęście na swoich summonach. Dobra. Czyli tak, zostały dwie karty i jeszcze z tawerny. Także może wzniesiemy i zobaczymy, na co te karty ewentualnie mógłbym ci wydać. No pierwszy wybór to jest Pippa, no bo Pippa to jest tam jakaś pożądana postać. Tutaj chyba nie ma sensu. Mógłbym spróbować zrobić Rain, ale no tak jak mówię, Tidus. Brakuje ci jednej kopii Tidusa. To właśnie otwiera możliwość kart na zwierzę ludzi.
Jeżeli chodzi o Dreza, to brakuje ci dwóch kopii Dreza. Tak, czyli dwie kopie Dreza i jedna kopia Tidusa. Także jest potencjalna możliwość na zwierzę ludzi. Jakieś tam kopie Skryata na przyszłość by ci się przydały. Tutaj brakuje dwóch Cyrusów, także myślę, że nie ma sensu, bo tam dwie postacie są potencjalne. Tak, zwierzę ludzie. Zresztą karty pójdą dosłownie tak samo jak zwoje frakcyjne. Obie te rzeczy na zwierzę ludzi po prostu. No i jest kopia Skryata. A tutaj będzie kopia Tidusa. No, dawać tego Tidusa. Skryata. Skryat to później jest bardzo dobra postać. Zresztą już na twoich rozdziałach i Tidus. Także myślę, że to był bardzo, ale to bardzo dobry wybór, bo dzięki temu możesz sobie Tidusa zrobić na poziom wzniosły, czego może już nie będę robił. To już i tak jest koniec filmu, więc nie ma sensu. A wiem, że to jest oczywiście przyjemność dla każdego robić sobie to wszystko samemu, tylko się upewnię. Tak. Może iść na poziom wzniosły. Jeszcze tutaj było powiedziane, że mogę wykupić wyjątkowo kamienie i mówiłaś, że ci starczy mimo wszystko. Także oczywiście to zrobimy. Jeden kamień. Cyk. Tutaj było pozwolenie, żeby nie było. Także może Pippa? Cecilia? Ok. Także to by było na tyle, jeżeli chodzi o summony. Jeszcze była tutaj prośba o pozdrowienie gildii. Gildii, którą znam w sumie. Także może od samego dołu zaczniemy. Kończący w cieniu. Tę gildię już reklamowałem dwa razy. Pewnie niektórzy kojarzą. Także wszyscy macie pozdrowienia zarówno od Caprioli, jak i przy okazji ode mnie. Wszystkich ładnie pokażemy jeszcze. Tutaj niektóre osoby już znam. Między innymi lidera. O, tu bardzo brzydki nick yy, tego prana. Proszę tutaj okrzyczeć. Dobra, jedziemy dalej. Także wszyscy jeszcze raz macie pozdrowienia, no, od naszej dwójki w sumie. I przy okazji polecam gildię. Tak, reklamowałem ją dwa razy, więc nic nie zaszkodzi, żebym zareklamował ją po raz trzeci. Także jeżeli macie ochotę, dołączajcie. Jest jeszcze siedem wolnych miejsc, plus pewnie potencjalne osoby nieaktywne. Także zachęcam do dołączenia do gildii. A Tobie oczywiście bardzo dziękuję za możliwość zrobienia summonów na Twoim koncie po raz pierwszy, bo summony są lubiane, są jeszcze mimo wszystko jakoś tam oglądane, mniej niż kiedyś były, ale to jest zrozumiałe. Także jeszcze raz bardzo Ci dziękuję. Wszyscy, którzy są obecnie na premierze, bardzo Wam dziękuję, że na tę premierę przybyliście. Dziękuję również wszystkim, którzy ten film obejrzą. Życzę Wam miłego, przyjemnego, no, tygodnia powiedzmy i dnia.
No i do zobaczenia w kolejnych moich filmach.